Jestem dziś na warszawskiej Białołęce. Przyjechałam do Natalii i Wojtka, którzy niedawno przeprowadzili się do własnego mieszkania. Podczas przeprowadzki okazało się, że mają mnóstwo ubrań, których już dawno nie noszą. Idę zajrzeć do ich szafy.
Cześć, jestem Natalia.
Hej, jestem Wojtek.
Jesteśmy parą od czterech lat.
Poznaliśmy się na imprezie u naszych znajomych, gdzie w sumie jak Natalia weszła, to była miłość od pierwszego wejrzenia.
No, u mnie od drugiego.
No, ja ci dam.
<laughs> Na co dzień studiujemy i pracujemy. Ja studiuję dwa kierunki, architekturę wnętrz i historię sztuki.
Ja studiuję Człowiek w cyberprzestrzeni, dosyć nowatorski kierunek. Uczę się o bezpieczeństwie w sieci, programowaniu oraz prawie w internecie.
Niedawno wprowadziliśmy się do naszego nowego mieszkania, które jeszcze urządzamy.
Zebraliśmy wszystkie nasze rzeczy, no i jak się okazało, w większości ubrań już nie chodzimy.
My po prostu przywiązujemy się do naszych ubrań i nie lubimy ich wyrzucać.
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Jestem Ania.
Cześć, Wojtek.
Bardzo mi miło.
Hej, Natalia.
Zgłosiliście się do programu, ponieważ macie mnóstwo ubrań, których już nie potrzebujecie.
Oj tak, zdecydowanie za dużo.
Chcemy dać im drugie życie.
No to pokażcie mi te skarby z waszej szafy.
Tylko wiesz, jest taki problem, że my nie mamy szafy.
Jaki? Okej, to w takim razie gdzie trzymacie te rzeczy?
Chodź, Aniu, zapraszam, wszystko ci pokażę.
Mieliście rację, jest naprawdę dużo rzeczy.
Trochę się nazbierało przez te kilka lat.
Sami nie wiemy, co tam jeszcze jest, także zobaczymy.
Dokładnie.
Okej, a jaki jest wasz cel?
Zbieramy na szafę. Budżet koło tysiąc pięćset złotych.
Jest potencjał.
Tak, jest co wybierać.
Wiesz co, trochę już tutaj poprzeglądaliśmy i odłożyliśmy rzeczy, które można wystawić.
Okej, spodnie widzę jakieś. To jest tak posegregowane spodnie, spodnie, kurtki, kurtki?
Niekoniecznie.
Nie. Co to tak lśni?
To jest strój astronauty.
Zbroja.
Z Natalią poznałem się, będąc w tym stroju na imprezie.
Warto to na pewno dodać do puli, bo to jest też coś ciekawego i niełatwo jest znaleźć e, takie kostiumy.
Tak, coś innego.
A pokażesz nam się w tym? Ten strój wystawiłabym za dwadzieścia złotych. Widzę tu jakiegoś futrzaka, który puszcza soczyste zielone oczka. Co to takiego?
W tym futrze byłam przebrana na imprezie.
Czyli służyło ci za przebranie.
Dokładnie.
Wow. To futerko proponuję wystawić za czterdzieści złotych. Ludzie, którzy kochają jakieś nowinki modowe i takie bardzo artystyczne looki, myślę, że też znajdą zastosowanie tego w codziennych stylizacjach.